Pompony księżniczki. Była sobie raz księżniczka o urodzie niebanalnej i był sobie pewien rycerz o mądrości nienachalnej. Chodził sobie ów człeczyna po ogrodzie napalony, myślał o tym, jak to zrobić, by rozwiązać jej pompony. Lecz księżniczka była grzeczna, się w ogóle nie puszczała i w ogóle i w szczególe skrzętnie co dnia pilnowała. Rycerz myślał od poranka, tak mniej więcej aż po noc, jak tu piękną wziąć przekonać, aby poszła z nim pod koc. Poszedł w las i szukał wszędzie, chciał nazbierać jej jeżyny, a był głupi, niezbyt lotny i wpierdzielił się w maliny. Nogi kuźwa podrapane, kleszcz się w tyłek wbił niecnota, ale rycerz się nie przejął, w głowie mu księżniczki cnota. Przyszedł do niej tępy głupol, dał jej kosz, powiedział masz. Ona chciała dać buziaka, lecz spojrzała mu na twarz i od razu odechciała, bo gość brzydki niczym noc. Dużo piwa by musiała, by z nim iść pod cienki koc. A on stał, czekając kisa, cały tak rozanielony, wiedział już, jak mu pozwala dotknąć cudnej jej pompony. Te maliny nie są słodkie. I grymasie jak kobieta. W tej jest robak, ta zielona, mam ochotę na kotleta. No to rycerz hyc na konia, giermka wnet w obejściu woła. Dawaj świnie i to wartko, wnet ubije bydle z czoła. Giermek przyprowadził jedną, stara świnia wielkie bydle, spasła duża i okrzepła, wielkie ma przy nogach dydle, twarda sztuka, łeb olbrzymi, niczym krowa. Giermek, kiedy nikt nie słyszał, to nazywał ją teściowa. I zamachnął się rycerzyk, na kotlety z czoła bije, trzask we świnie, patrzy giermek, a rycerzyk padł, nie żyje. Czas na morał, bo po bajce, jeśliś jest rozanielony, to uważaj, bracie drogi, bo zaszkodzą ci pompony.